Wow, wow.
Oh, I think I'm gonna throw up.
Oh, you're a doll, Cody. You've nothing to throw up.
Aha, zżygał się.
Told you.
Oh, that's clay. Oh.
Yeah, it's weird. Doesn't smell. Huh.
Oh.
Oh, look. There she is, the elephant.
How on earth do we get up there?
Ah, that's easy. We just have to get to the magic castle.
Już zapomniałam, że w ogóle idziemy po tego słonia, nie?
Which I built, by the way.
You built a magic castle?
Yeah, you're not the only one in the family who can build cool stuff.
Oh, really?
Yeah, <coughs> really. And that thing right over there, that'll take us straight there.
You're sure?
Yes, I am sure. Would you just trust me?
We'll try.
Thank you.
Ale jak oni chcą takiego słodkiego słonika zniszczyć?
Come on, let's clear the way for the handcart.
Mi się wydaje, że oni nie zniszczą tego słonika.
Can't get going with this barrier in the way.
Aha.
Oh, what's up with those dolls?
Czekaj, coś tu jest nie tak. To trzeba tę rogatkę podnieść.
Oh, those dolls might come in handy.
No, o chuj tu chodzi. Kolego. Dobra, ja go biorę na barana.
Looks like it's working. I bet there's more.
Mhm. A i trzeba tamtego frajera jeszcze wziąć. Musisz zejść chyba z tamtej. Albo nie, czekaj. Aha, i potrzebuję jeszcze jakiegoś leszcza. Chyba. Czy ty musisz stanąć z drugiej strony?
Nie, jeszcze jeden.
Jeszcze jednego leszcza trzeba jakiegoś złapać. Tu wspinaczka jest jakaś. Tu jest. Siema, leszczu. Ty, tu jest coś jeszcze.
Co tam jest?
Aha, mogę sobie popatrzeć.
Hey, elephant. We're coming for you.
No, kurwa. No. <laughs> No. O. Dobra.
We have to lift the barrier first. Do those dolls control it?
O! Siła miłości.
All right, now we just need someone to work the gate.
I teraz kto jeszcze może się zająć bramą? Tędy chyba trzeba pojechać, no. Tak, jest, widzę chłopa.
Ja jestem na tym.
Okej. Chciałem po prostu wrócić tędy. Ja nie skoczę z nim. Tak. O, tu coś jest. A, dobra, okej. Tam się umie. Aha, okej, zcheatowałem. No dobra, never mind. Otwieraj tą rogatkę, gościu. Wciskać Y. Ale nas niesie.
No, pierdzielać.
This doesn't look like the way to the castle.
Told you to trust me!
No dawaj, wciskaj to.
Wciskam przecież cały czas.
Was that a dinosaur?
Nie słyszysz?
We're in Dino Land.
To słabo wciskałaś.
Oh, it's beautiful.
Sure is. And it takes us straight to the castle.
Jakiś koparko dinozaur, boss. O, okej.
A sleeping dinosaur. What happened to your straight to the castle route?
I didn't put the dinosaur there.
Oh, whatever. Let's just find a way to clear the track.
What?
Oh,
How?
Musimy go obudzić. O, jest koparko dinozaur.
maybe that one can help us.
Yeah, or eat us.
<clears throat> Dawaj tego koparko dinozaura. Na pyrego. Walimy. Dobra, ja steruję.
This one's mine. <laughs>
Co mam zrobić?
You take the red one on the platform.
A, wbijaj. Bo tu jest jakiś ziomek. Skakuj na niego. I musisz nim rozjechać tamtą ścianę. Dobra. Ale nie mogę teraz nic z tym zrobić. Musisz chyba zejść z niego. Z drugiej strony jest, ale ja nie schwycę tego z drugiej strony.
Z drugiej
Nie mam jak wejść na drugą stronę. Bo to się obróciło. To było w moją stronę, ale to się obróciło. Chyba że... To nic nie da. A nie możesz z niego zejść? A nie, musisz wcisnąć to gówno. To. Wciskaj to. Oho. I teraz. Jeszcze raz wciskaj. No i jazda. Teraz tu jest... No, wciskaj. No, przejedź.
Wbijaj. I teraz... Kurwa, puść to. <laughs> <laughs> Ja pierdolę, koparko dinozaur, no tego jeszcze nie grali. I uderz.
To mam wcisnąć?
Nie wiem.
Chyba nie.
Dobra. Wbijaj tu. I teraz tak. Tak, teraz musisz tutaj wejść. Uderzyć to.
Czemu?
Wejdź tam. Zobaczymy, co się stanie. Aha, dzieje się to. Bo chodzi o to, że tutaj jest obrócony chujek. Okej. I teraz wsiadaj na niego z powrotem. Znaczy nie, teraz uderz. Jeszcze raz. Wejdź na niego, jeszcze raz uderz. Trzymam to.
Czemu?
Wejdź, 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 uderz. Zaufaj mi. I teraz, okej. Kurwa. Góra. Jedziesz.
Ale ci się obróciło tamto.
Dobrze jest. Ale ja tam to już przesunąłem, o to chodzi. Okej. Okay. Przejść. Bo ja tam to przesunąłem już, wiesz? A, kurwa. Ty.
Mówię, ci się obróciło tamto, no.
No tak, ale ja to miałem przesunąć. Dobra, wracaj tam. Dawaj na dół jeszcze raz. <laughs> Wracaj tam i chuj poszło. Dawaj jeszcze raz. I teraz tak, wejdź tam, ale nic nie rób. Uderz, uderz. Uderz. I teraz.
Nie trzymaj nic, nie trzymaj.
To muszę przesunąć. A, i teraz.
Trzymaj nic, nie trzymaj nic.
Ale jak uderzysz, to się to obróci znowu.
Nie, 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 nie trzymaj nic.
No.
Uderzam.
No, obróciły się.
Wjeżdżam w to. Tak?
No nie, bo później nie przesunę cię.
Nie, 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 nie. Trzymaj to, na co wjeżdżam. Łapnij to, na co wjeżdżam.
Ale ziomeczku...
Łapnij. Ja uderzę.
Ale zobaczysz, że nie będziesz mogła... No trzymaj się, Blasko. No. No dobra, teraz, no. Dobra, okej. No o to mi chodziło, tylko zjebałem. Odwrotnie.
No.
Dobra. O kurwa.
O nie!
Chciałem go zjeść.
You all right over there?
Yeah, I totally saw that coming!
Dobra. Teraz tak, bo tu coś jest kurwa ewidentnie. Co ja zrobiłem? Aha.
Podnosisz to.
No wskakuj. I teraz co? Jak ja to puszczę? Coś się stanie? Tak. Dobra. <laughs> Dobra, i teraz ja muszę. Obniż się, kurwa. O, okej. I tu musisz zejść. Dobra. Co to robi? Dobra, musisz zejść na dół. Tak, mnie pomiędzy chyba. Musisz tak skoczyć pomiędzy. <laughs> Tak nie uderzając w nic. Dobra. I teraz tak, co tu się dzieje? Pokaż mi. Aha, dobra. I teraz co ja mam zrobić? A, puścić muszę cię.
Musisz cofnąć.
Okej, muszę zrobić tak. A ty wybijesz się tam przecież. Normalnie. Dobra, chodź tutaj. Ja cię mogę wyżej podciągnąć. No nie! Dawaj jeszcze raz. Góra, góra. Nie, nie, nie skacz!
Chciałam skoczyć w tym, na tym samym.
Wiem, ale nie, nie rób tak. I czekaj, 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 teraz. Dobra. Ciskaj to.
Oh!
A, obudziliśmy pana śpiącego.
Tylko po to to
No tak. <laughs> Tylko po to.
Sorry, Mr. Dino, nothing personal. <laughs> Whoa!
O, coś się zżygał.
Dude, maybe try a mint, okay? Just out of courtesy. All right, coming through.
Chyba jazda. Fajne to było, podobała mi się ta zabawa koparko dinozaurem.
Cody, why do I smell smoke?
Smoke? I don't smell anything. Your nose has always been sensitive.
Oh yeah? So why do I see fire ahead?
Uh-oh. Oh! Oh! Oh. Oh, no.
Aha. To niezłe zabawki, kurwa, nasza córka ma w pokoju. Wulkany, eksplozje, wybuchy.
Oh! Oh!
Kościotrupy.
Oh! <laughs> Hey, May, take the other one. <laughs> Get this. Nice.
I feel like a hamster.
Yeah, well, look on the bright side. At least all the toys that I bought Rose are finally coming in handy.
Yeah, like that one over there.
O kuźwa.
Yeah, it's just a silly toy.
Kraken. <laughs>
Yeah, right.
To mi się wiecie z czym skojarzyło? Z Krokiem dwójką. W Kroku 2 był boss taki. No co jest kurwa? Mamy tylko biec? Aha, dobra, RT się strzela.
Great, man!
Klaudia, strzelaj.
We both have to steer straight.
Dobra, płyniemy.
Yeah! I'm liking this firepower!
Rozwalamy te wieżyczki.
Too!
Boom! You're out of here! Big moves incoming!
Kurwa, Kroka będę musiał przejść kiedyś na streamie też.
How are they even operating those things?
Krok był zajebisty.
Get out of our way!
Tylko ciekawe, czy jest gdzieś Krok do zagrania tak jakby na jakimś właśnie Gogu czy na czymś, czy musiałbym z płyty instalować. Z płyty mi już nie pójdzie raczej. Bo Kroka też bym przeszedł sobie na live kiedyś. Krok był super. Ale chyba nie będzie Kroka nigdzie.
Another cannonball! Move!
TNT wszędzie. <gasps> Zamknęli nas, kurwa.
Ships ahoy!
<gasps> O fuck.
Hey guys, we don't have to do this. We come in peace. May, I don't like their cannons.
Neither do I. Attack!
Attack!
Dobra, dawaj tego kurwa ziomeczka. Dawaj do tego TNT go. Dobra, nieważne.
Ladder.
<gasps> Przepłynąć, Klaudia, bo ty się nie ruszasz. A oni nas trafiają. Jakby widzisz? Bo ty za mało chodzisz.
Już chodzę cały czas. Mam iść w tył?
Dobra, dobra, jest okej. Sytuacja opanowana.
Nice collaboration.
Podobny stateczek? Nie, stateczków takich do wanny to miałem jedną motorówkę taką dostałem po jakimś czasie kiedyś, a tak to nie miałem w wannie.
Yeah, that was pretty good.
Ja w wannie, ja zawsze jak siedziałem za dzieciaka, to się bawiłem kubkiem <laughs> do tego, do płukania ust, do mycia zębów. Wystarczył kubeczek taki do zabawy. Jeden. I ja byłem szczęśliwym dzieckiem.
I felt the heat of that one.
Oh, <laughs> We're cooking now.
I dużo piany oczywiście. <laughs> W wannie. Tam jakieś kurwa delfiny.
Straight into the icebox now.
Hey, little fellas.
Pingwiny.
Znaczy delfiny, powiedziałem? Delfiny?
Mhm.
Pingwiny, kurwa. Sam jesteś jak delfin, Kacper. <laughs> Delfiny. Ożeż Chrystus.
Lecimy z prądem teraz.
Co?
Lecimy z prądem teraz.
No.
Ah! It's the sea monster!
Uuuu!
Maybe it's just doing some stretching. We're the captains of these seas.
Piany dzisiaj w wannie, to do dzisiaj ile Friday. Kurwa, ja dawno kąpieli nie brałem, ja nie mam, ja mam wannę jakby, ale jakby nie korzystamy z niej. Zawsze to, teraz to prysznic tylko cały czas. Abym wziął jakąś porządną kąpiel taką.
To wbijaj, ja mam.
Back into storage, Toys!
Kuźwa, ta wasza wanna to też zapuszczona jest tam.
Bo nikt z niej nie korzysta, no.
No, let us go! Oh, why did you have to buy this stupid, ugly octopus?
Ma całe życie prysznic.
It is not ugly in real life. It is super cute and huggable. Hey, Mr. Octopus. Don't listen to her. You are super cute. And you have such beautiful, arms.
<laughs>
Do you work out?
Jest piękna.
Please let us go.
<laughs>
You see? The art of flattery.
Stop talking, Cody, and start shooting!
O, nakurwiaj do niej.
Ah, we're stuck!
It's a whirlpool!
Jak mamy kurwa się obrócić?
Shoot our way out!
To jest w stronę tej suki. Ja bym zaraz nam wypierdoli z maski. No właśnie, to mówiłem.
That was not nice!
Jak mamy tym sterować gównem?
It's working! Keep firing!
Obróć się w tą mackę.
Szybko, maskę!
Dobra, dobra. Sama schowałem. Czy zrobi nam tutaj skrzynię umarlaka nam zrobi zaraz?
Those are not friendly ducks. Keep them away!
Czemu się tak wolno obracamy? O kurwa. Nie. Dawaj, prosto w pysio. O kurwa.
Oh, yeah. You all right, May?
My head's spinning!
Ale tu jest jakiś kurwa bombardier jebany. Klaudia, nie mogę płynąć. Obróć nas. Kurwa, traf go, skurwiela. Dobrze.
Ale nam wyjebał. Ja pierdolę. Nie możemy zginąć teraz. Daj tą mackę, dawaj tą mackę. Oj chuj. Ale bullshit.
Oh, okay. Now I'm starting to feel sick too.
Bombardier znowu na plecach.
Just don't throw up now.
Oh, shut up and keep shooting!
Dobra, leżeć. Kurwa gościu. Dawaj tą... Po ryju ją. Nie ma, że boli już. No nie wierzę. Kolejny na plecach. No ale macka jak nam zajebie. Klaudia. A, dawaj to. Mackę. A.
A co, ty nie możesz wracać?
Obracam, ale kurwa, no ciężko jest samemu. No fokusuj się na tej kurwie już.
I think it's getting tired.
Do zera ją, dobra. Nie ma, że boli. Ja pierdolę, byśmy przegrali, byśmy od nowa musieli zacząć z tym bossem, to bym się chyba pochlastał.
Whew.
Don't ever buy Rose a
Ośmiornica lepsza niż ta kuźwa pszczoła.
No to na pewno.
toy with more than two arms again, okay?
Like I said, in the real world, it was cute and did not try to kill.
Ale myślę, że pszczoła mogła być zbugowana, bo mnie wywaliło, nie?
Możliwe. Solsy dla dzieci, no nie? Nie, ale światy są piękne. Co?
Widziałam na YouTubie jakiegoś ziomeczka, co gra w to z córką. Normalnie.
Aha, okej.
Hey, this is kind of like that haunted house ride.
Please don't remind me!
Poziomy są tak pięknie zrobione.
You didn't like it either.
No jest cute.
Yeah, the worst first date ever.
But we survived!
Łeb miał ktoś dobry.
I just hope we survive this ride too.
Oh.
O, castle.
Oh.
Oh, what is this?
Do słonika.
The bridge isn't supposed to be up.
Gosh, it's winched by a balloon. Hey, that's Rose's balloon.
Oh, yeah, I hate that creepy balloon. Why'd you have to buy her that? Now we can't get to the elephant.
There must be a way to lower that bridge.
Huh.
Hey there!
Hey.
The bridge is only lowered for visitors to the castle.
Oh, good, we are visiting the castle.
Are you here to see the queen?
No. We're here to see the elephant.
Oh, which elephant?
Oh, Rose's best friend, Cutie. The elephant over there.
Oh, well, that's the queen.
Huh?
Eh?
Oh, God, that's right, yeah. Rose gave the elephant a crown. You know, a queen's crown.
So Rose made the elephant into a queen?
Yeah, I guess so. It's her favorite toy.
Oh, perfect. So now we're killing a queen.
Oh, pardon me, killing who?
No. She said chilling. <laughs> Yeah, chilling with the queen. We are really looking forward to chilling with her, right?
I see. Well, all visitors must prove themselves worthy of an audience with the Queen.
Klasycznie.
Get a ball over there and use it to pop the balloon. And then you will be granted access to the castle.
Nie możemy zabić słonika takiego
Great.
Thank you.
słodkiego.
Yeah, let's go pop that creepy balloon.
Przecież to się nie godzi. Ja się nie zgadzam na zabijanie słonika takiego ładnego. Co mamy tu zrobić? To jest przycisk do czego? A, to tym się przeciąga. Mhm. No dobra. <gasps> O, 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 o. No i co teraz? Aha, i teraz jest tu. Tak? I co teraz? Aha, okej. Ja pierdolę, co?
Look at all those blocks and wheels. I guess it's time for some hamster action again.
Są dwa koła.
They all look connected to each other.
Well, let's find out.
Musimy sobie przełożyć to.
Okay, let's get this ball rolling then.
Ja muszę mieć tak, ty musisz mieć w drugą stronę, rozumiesz?
Look at the seals! How cute!
Znaczy też musisz mieć tak, no. Dobra, i teraz tak. No. Kurwa. O. I teraz ty przekładasz. Dobra. Tu jest jakiś pan foka. I co dalej? To wyskoczy tędy, tak? Czy jak to będzie? Co się stanie? Aha.
Hey, that's our ball!
Oh, right. Come on, let's get it!
Okej. Dobra, jestem tu. Co teraz?
Czemu spadłam?
Aha, i teraz ja muszę się wcelować w co? Ja muszę się wypierdolić gdzieś w kosmos teraz, tak? Czy ty musisz mnie wystrzelić? Piłka jest tu. Ja nie mogę z tobą strzelić. Ty musisz mnie odpalić. Dobra, jesteś tu. I teraz czekaj. No. Kurwa, powiedzieć czekaj. Co za blijać?
<laughs>
Czekaj, bo ja nie wiem, co mam zrobić. Dobra. Aha, dobra, rozumiem, okej.
Tam?
Strzelaj.
Kurwa.
Wow, you really sailed past that one.
Wyżej chyba.
No. Jeszcze wyżej, kurwa.
I need to give this a try.
Dawaj. Szybko, szybko. Dobra, mamy balon drugi. No dobra, ale teraz... O, piłka się odpala, dobra. Nie, nie odpala się. Teraz tamten. Jak go zniszczyć tamten trzeci? Dawaj, no spróbuj. Może ja mogę kontrolować jakoś ten lot. No strzel mnie. Tak, mogę. Dobra. Dobra, piłka strzela się. Co ją wybili? Pizdu. O kurwa, też spadłem. Czy to jest podłoga z popcornu? Zabójcza podłoga z popcornu? Tak, to jest zabójcza podłoga z popcornu. God fucking damn it. Dobra, jestem. I teraz co musimy zrobić? To jest jakiś rowerek, kurwa, ale... Z tym rowerkiem. No dobra, uruchommy piłkę. Zobaczmy, co się stanie. No.
All right, May, jump on.
Skakuj.
All right now.
A, jedziemy.
All right, easy now.
A, dobra, okej.
Slow and steady.
Muszę trzymać nam jakoś równowagę, ale... Aha, okej. <clears throat> No. Musisz przechylić. Yeah, boys. Teraz co? A, odpal mi piłeczkę. Odpalaj ją. I co teraz? Aha. Jeszcze raz. Ty musisz złapać się mnie?
Nie, nie mam nic.
Pokaż mi kamerę, obróć mi tam, w co ja mam rzucić. Żebym ja wiedział, gdzie ja rzucam. Musisz przejść na drugą stronę! Po balonach po lewej stronie.
Ja?
Tak, masz balony tamtej strony, widzisz?
O tam.
No. Na drugą stronę, jazda.
No, i tam naprzeciwko masz takie samo gówno do chwycenia się, jak ja. Tak jest. Dobra, ja ci muszę rzucić, ty musisz złapać. Na maksa dawaj. Okej, i teraz będę ci rzucał. <laughs> Kurwa, no cyrkowcami to my nie będziemy, no.
To była pierwsza próba, no czekaj.
Dawaj tak. Masz! I musisz tam trafić, do tego gówna. Rozbujaj się na maksa, co ty kurwa? Śniadania nie jadłaś?
No bujam się. <laughs> No nie jadłam.
Mamy to. Dobra, muszę też przejść po balonach, tak jak ty chyba. Dobra.
I co teraz?
Nie wiem. Podnosimy ją.
Z piłką po balon?
Lecimy dalej.
Oh, all right, we made it. Now to the slingshot.
<gasps> Co mnie wyjebało? Razem z tą piłką. No kurwa!
Z czerwonego spróbuj.
Ach. Ach. Dobra. Siadamy. Trzymajmy się tego. Na drugą stronę won. Jazda. I w skurwysyna. Aha. <laughs>
<laughs> Jednocześnie
No i co teraz? Okej. O, przepraszam. Zjadł to.
się miała jednocześnie
Well done! Send my blessings to the queen.
No.
We will. Thanks for your help.
Yeah, thanks a lot. Let's get to the castle.
Jest nasza fura. Fura marzeń.
zniknęła razem z naszym statkiem.
Nie, jest tutaj. Siadamy do fury marzeń.